Pamiętacie, jak pisałem na mediach społecznościowych, głównie chyba osiedla Piątkowo Północ, o nasadzeniach, które będziemy realizować wzdłuż ulicy Szymanowskiego, wzdłuż tej nowej drogi pieszo-rowerowej tutaj prawie na osiedlu Sobieskiego. Jako zarząd osiedla Piątkowo Północ podjęliśmy działania zmierzające do tego, aby w tym miejscu nasadzić drzewa. Zrobiliśmy to w pełnej współpracy z Wydziałem Zieleni Zarządu Dróg Miejskich. Za tę współpracę bardzo dziękuję, bo jest bardzo dobra. Temat realizowaliśmy przez zgłoszenie w projekcie Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego Zielone Fyrtle. Za współpracę też jak najbardziej realizującym ten projekt bardzo dziękuję, bo udało się osiągnąć to, że zyskamy siedemdziesiąt dziewięć drzew czterech różnych gatunków realizowanych właśnie tutaj wzdłuż ulicy Szymanowskiego, co się właśnie od wczoraj dzieje. Do końca tygodnia powinny być prace zakończone. Mówimy o trzech szpalerach drzew, czyli tutaj mamy już dwa nasadzone obok siebie, przepraszam, rzędach drzew, szpalery. Tutaj mamy jeden szpaler podwójnie nasadzonych drzew. I tutaj przy samej jezdni, to znaczy pomiędzy drogą rowerową a jezdnią ulicy Szymanowskiego realizowane będą kolejne nasadzenia. Te drzewa już tutaj widzimy leżące, a tutaj mamy już jeden rząd i drugi rząd drzew. I tak się dzieje od ulicy Smoleńskiej aż tutaj przy Park and Ride'zie, aż do straganów, yy, które są tam w oddali przy sygnalizacji świetlnej. siedemdziesiąt dziewięć drzew. Moim zdaniem świetna rzecz. Yy, kolejna udana realizacja. Yy, mało skromnie, ale tak powiem, zarządu osiedla Piątkowo Północ, który miał dosyć sporo ciekawych inicjatyw yy, wpływających na poprawę jakości życia na osiedlu Piątkowo Północ. O tym oczywiście będę szerzej jeszcze przy innej okazji opowiadał. Póki co chciałem Wam pokazać właśnie te wszystkie tutaj drzewa, bo mnie się to wszystko bardzo podoba, te nasadzenia. Mm, już się nie mogę doczekać, kiedy te drzewa będą większe i będą dawały tutaj troszeczkę cienia na tę drogę rowerową. O, tutaj są kolejne drzewa, tu mamy akurat kasztanowce.
Tak. I tu już właśnie dochodzimy do ulicy Smoleńskiej. Także bardzo się cieszę. O, tutaj fajnie stąd widać. Bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim za, e, za pomoc, za udział w realizacji, w realizacji tego projektu i myślę, że w tym roku będziemy podchodzić do drugiej części, czyli do nasadzeń już od straganów w kierunku zachodnim wzdłuż ulicy Szymanowskiego. Dzięki, pozdrawiam, hej.